Nowe drogi zawsze stanowią udane inwestycje. Poprawiają komfort jazdy oraz bezpieczeństwo użytkowników. Dlatego mieszkańcy Nowych Bielin w gminie Nowe Miasto nad Pilicą cieszą się z remontu.
Serdecznie witam Państwa na drodze w Nowych Bielinach. To było i do Bielin. Ta droga łączy Bieliny z Nowymi Bielinami. I był odcinek robiony 2 km 100. Witam serdecznie Panią Burmistrz Barbarę Gąsiorowską. Witam wykonawcę. Witam serdecznie radnego powiatowego Krzysztofa Fiksa. Witam pracownika urzędu Andrzeja Przyborka, który jest odpowiedzialny od dróg. No i serdecznie witam mieszkańców Nowych Bielin i Bielin. No i chciałem...
Radnego naszego.
A i radnego, młodego radnego Łukasza Klatkę, zapomniałem, przepraszam. No. No. I chciałem serdecznie podziękować za wykonanie tej drogi. No i już ja odchodzę, odeszedłem z radnego, nie kandydowałem, jest młody radny, tu Łukasz Klatka na moje miejsce, młoda pani sołtys, <laughs> pan sołtys młody. No i przekazuję im swoją pałeczkę. Dziękuję bardzo, zapraszam na poczęstunek. Ode mnie tyle. <laughs> A jak ktoś chce zabrać głos, to proszę bardzo.
To serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Cieszymy się, że powstaje nowa inwestycja, że mieszkańcy są zadowoleni z inwestycji, bo nie zawsze wszystkie inwestycje to mieszkańcy są zadowoleni, ale tutaj z dróg to wiadomo, że każdy jest zadowolony, każda inwestycja cieszy. No i myślę, że nie zakończymy na tej inwestycji, że będziemy dalej inwestować w teren, w naszą gminę, żeby mieszkańcom się lepiej żyło i żebyśmy byli wszyscy bardziej zadowoleni z tego, co robimy.
Dziękujemy bardzo i zapraszam do świetlicy wiejskiej do Bielin.